Chcę pokazać, że nie wszystko w Polsce jest idealnie, nie? Jutro Polska rozpoczyna prezydencję w Unii Europejskiej. Dużo nam do tej Europy brakuje, do tej Unii, do której żeśmy chcieli dążyć. Mamy najniższe płace, duże koszty utrzymania firm, duże koszty utrzymania pracowników, co się rzutuje na bezrobocie, na stosunek zatrudnienia, na niższą płacę. Rośnie nam ubóstwo, bieda. Jest wąska grupa bogatych, z klasy średniej nie ma, biednych coraz więcej. Mi się to nie podoba.
Obietnice były, niespełnione są. Wszyscy, ekipa uważa, że jest wszystko cacy, jest wszystko załatwione, tylko nie wiadomo, co społeczeństwo chce. Chcemy pokazać, że jest inaczej, że to nieprawda jest.
W Polsce jest bardzo, bardzo niedobre, bardzo kiepskie. Nie ma wolności, nie ma, nie ma, nie ma.
Za każde słowo, które krytykuje władzę, skazuje się młodych ludzi, starszych ludzi. Jest gorzej, jak kiedyś było. Precz temu chamstwu, co się dzieje.